Twoim tempem to pół godziny grubasie krystalowy, nieprawda. O której pracownica odpala o 17 chyba. Kebaby, piwo, zloty i ćpanie, zajebisty content Patryk. Kebaby no to chyba normalnie jest content w Berlinie, bo to jest miasto kebabu. Zloty no to jeszcze nawet nie grałem na zlotach, bo nie udało się, ale dzisiaj mam nadzieję, że mi się uda. Ćpanie no to ja nie ćpam, ćpam teraz nie. Chodzę po mieście i oglądam Berlin. To kebaba? Oni już mają kebaba, kurwa.
Stefan Josef
To mój.
Ja.
No? To jest mój.
Salad, everything, alles.
Czekaj. Medium spicy. Medium. Sorry? Yogurt, yes? Yes. Yes. Yes, everything. What you recommend? <laughs> To są piorun, to się pogłusza, wow.
Thank you. Kurwa, jak to wygląda. Dopierdolenie szczerze. Widzicie to? Jakiś chłopiec sosem sojowym po górze sypie. No. Nieźle, nie? Testujmy to. O kurwa. O kurwa. Bela ciało. Bela ciało fuj. Najlepszy kebab w życiu. Ale dojebany.
And if you want, you can wait outside because
Inny poziom kebaba.
and
Niesamowite. Kurczak.
5.
Najlepszy jak jeden w życiu.
Yeah.
W ogóle te dużo jest sałaty, ale ona jest taka dobra. Szkoda, że po całości nie dają tego sosu czarnego, bo taki dobry.
Excited
Rozpierdol.
Would you like to have something to drink too? Like I don't know if they have a proper beer here because they are Muslim, so I don't know if they have.
Jakbym tu mieszkał, to bym ważył 180 kilo.
Maybe a Diet Coke.
Ale dobry ten kurczak. Soczysty. Dobrze doprawiony. Lekko chrupiący. No gdzie jest miejsce śmierci Hitlera? Ja nie będę tam zapadał, zniszczę na pewno. Ale mogę pojechać zobaczyć.
10 after 2. 10 after 3. I don't think this is so much a fish store as I expected.
Ale mały. Mały. Mały, ale dobry. Nie no, idziemy jeszcze dwa inne dzisiaj kebaby. Nie będę tym samym znowu brał. Bez sensu.
Dobra, chodźmy, ale mi obczaja za czarne. Ej, dobra, i na tą wieżę nie wejdę. Potrzebuję biletu już teraz kupić. Wejdę. To idę tam. 11 minut, to jest tą stronę. Tu i w lewo. Prosto na skrzyżowaniu w lewo. Uff. Mało jadłem akurat dzisiaj i tak się w sumie najadłem tym. Tak to jest, tak się mało je. Bułka mi robi trochę bardziej wierzona. Ale było zapycha. Może sklep zahaczy po drodze po picie. Bo mnie zamówił ten kebab. Pieczywem. O kurwa. Wiem. Ten człowiek chyba rozjebany, już nie mam siły to tłumaczyć. No pewnie, że lepsze niż kebaby w Polsce. W Warszawie też są dobre, to i tak jest jakiś inny poziom. Ten kebab a tam. Tu prosto? Tam cały czas szedł, tylko jem. Przejść. Czym się różnią? Tu wszystkie warzywa masz wygrillowane. Najebane jakieś 4 różne sosy, w tym jeden jakiś taki dojebany sos sojowy, teriyaki. Ciężko nawet stwierdzić, co to jest. No i kurczak. Kurczak to nie najlepszy, jaki jadłem do tego momentu w kebabie. Niesamowity. Ale bułka średnia. Bułka średnia.
O, dobra. Ale szczerze? Za dużo warzyw i tak. I za mało mięsa. Ale to nie jest tandoor. To nie ma takiego, to co ty? Wejdź na streama Patryka i aktora, oni spędzają czas razem, ponieważ wyjebali się na mnie. 7,5 euro. Już 28 zł, to w Krakowie masz droższe kepsy. O, tu taki market, może tu kupię picie, bo się w chuj chce pić. Picie idę na wieżę widokową. Nawet jak nie będzie miejsca, to wezmę i zrobię rezerwację. No mało, no bo najadłem się szczerze, ale mało kurczaka po prostu, a kurczak najlepszy. Kolejny kebab? Nie, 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 teraz pozwiedzajmy trochę. I naładujemy sprzęt, bo kurwa no nie naładowałem przez noc. Piciu. Ale kurczę, o Jezu, jakie kurczaczki, ja lubię kurczaki. Jezus. Ciężko się oprzeć, żeby tu też coś nie zjeść. Hello.